Cześć wszystkim, ja jestem Konrad, a to jest pierwszy odcinek Hasztag Futbol, programu, nad którym pracowałem w ostatnim czasie i w końcu mogę z nim wystartować. W Hasztag Futbol będę przedstawiał Wam głównie najciekawsze filmy, ale również zdjęcia i komentarze z tej piłkarskiej części internetu. No to co? Czas na intro. Dobrze Was widzieć i liczę na to, że przypadnie Wam do gustu nowy format na moim kanale. Mam nadzieję, że choć trochę bardziej niż jednemu z kibiców pewien latający dron. Jak widzicie, papier toaletowy ma więcej niż jedno zastosowanie. Na szczęście nikomu nic się nie stało, poza oczywiście dronem, którym zaopiekował się człowiek arbuz. Ale to nie jest najgorsza rzecz, jaką dzisiaj zobaczycie. Jeżeli myślicie, że Ekstraklasa nie stoi na najwyższym poziomie, spójrzcie na to. Pewien włoski magazyn wybrał akcję z 93 roku jako najgorsze 20 sekund w historii futbolu. Niby Premier League, z jednej strony Queen's Park Rangers, z drugiej Manchester City, a trochę zapachniało Ekstraklasą. Najbardziej podobało mi się to pełne pewności siebie podanie. Wygląda, jakby wiedział, że właśnie zagrał piłkę życia i po chwili zorientował, że to chyba jednak nie w tę stronę. Ale spokojnie, jeżeli tęsknicie za zagraniami z naszego podwórka, to przy okazji tego filmu przypomniała mi się pewna akcja sprzed lat.
Bełchatów. Wrócił w rodzinne strony, grał w Zemplinie Michałowce, no i teraz ponownie w polskiej lidze.
Okej, słyszałem o czymś takim jak rekontra, czyli kontra, kontra, ale to, co zobaczyliśmy tutaj, to jest chyba coś nowego. Kontra, rekontry? Najlepiej podsumowuje to autor nagrania. Ale żeby nie było tak smutno, zajrzyjmy trochę na niższy szczebel, do Argentyny. W tej akcji było wszystko: zgranie, pomysł, wykończenie, kartoflisko, no i ta kontrola piłki. Naprawdę odtwarzałem to wideo wiele razy i do teraz nie mam pojęcia, jak on to zrobił. Myślę, że on sam tego nie wie.
Pewnie macie jakichś znajomych, którzy chętnie komentują wszystkie wasze zdjęcia, cokolwiek wrzucicie. Pewien z dziennikarzy sportowych, Sebastian Staszewski, wrzucił na Instagrama fotkę z Jakubem Wawrzyniakiem. Tym znajomym, który lubi komentować wszystko, co dodajecie, w tym przypadku okazał się były reprezentant Polski, Piotr Świerczewski. Co napisał? Hashtag pedały. Nie wiadomo, czy pan Piotr akurat oglądał jeden z etapów Tour de France i po prostu pomylił okienka, w każdym razie dla jasności po chwili dopisał żarcik. Dobrze, że żartował, bo niektórzy mogliby pomyśleć, że zaraz będzie nieprzyjemnie. A w pobliżu nie było Marcina Mroczka, który by interweniował. Ale lepiej nie żartować, pamiętajcie o tym, że Świerczewski ma kontakty.
Pełniam funkcję menadżera i jak pewnie wiecie, mam kontakty menadżerskie bardzo duże. Wiesz dobrze, że ja wyciągam telefon, dzwonię do Avrama Granta, do byłego menadżera Chelsea i no mam bardzo duże kontakty z tego powodu, że przebywałem za granicą i wiesz, no ja tym zawodem to się praktycznie bawię.
Gdybyście jednak nie byli jeszcze o tym przekonani, usłyszycie o tym kolejne 100 razy.
Ja od ręki dzwonię do innych menadżerów,
Na treningu.
Ale takie są przepisy.
do FC Porto, do Francji, do Bordeaux, do kolegi Laurent Blanc, trener reprezentacji Francji.
Przepis jest przepis.
Ja mam takie kontakty. Ja jestem, tak jak mówię, menadżerem. Ja chcę skorzystać z tych kontaktów, które mam. Także, no wiesz, ja mam naprawdę duże kontakty. Wiesz, no ja grałem też w Anglii, ja mam duże kontakty.
A mnie się wydaje, że tym hashtag pedały chciał się po prostu znaleźć w pierwszym odcinku hasztag futbol, więc spełniam marzenia. Trudno zliczyć, ilu było już następców Cristiano Ronaldo na całym świecie. Mi udało znaleźć się kolejnego, z tym, że ten ma 3 lata. Rzecz jasna, młody piłkarz próbuje naśladować swojego idola w każdym elemencie. Jak słusznie zauważył jeden z internautów, chłopiec chyba nie wie, że gra w takich samych butach jak Leo Messi. Maluchowi sprawia wielką frajdę gra z rodzeństwem. A jeśli znudzi mu się zakładanie siatek bratu, to idzie do centrum handlowego. Nie wiem jak wy, ale ja tam wolę naszego polskiego Cristiano Ronaldo.
W tym miejscu na sam koniec będzie dogrywka, czyli jeszcze jeden krótki film bez komentarza. I jeszcze jedna ważna informacja. Możecie razem ze mną i zależy mi na tym, żebyście razem ze mną współtworzyli hasztag futbol. Wystarczy, że wejdziecie na mój fanpage, gdzie w prywatnej wiadomości możecie wysyłać mi filmy, zdjęcia, czy cokolwiek innego znajdziecie oczywiście związanego z futbolem. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli podoba Wam się tego typu format na moim kanale, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy. Dziękuję Wam za uwagę. No i ostatni film przed Wami.